Tomasz Grabarczyk, Partia KORWiN. Ja mam pytanie do pana redaktora Michalkiewicza. Widzimy, jak w ostatnim czasie poprawność polityczna, laickość i całkowite utracenie instynktu samozachowawczego niszczy zachodnią Europę. W takiej sytuacji właśnie państwa Europy Środkowej, a także ta Rosja, którą cały czas jesteśmy straszeni, są taką jedynym bastionem normalności, który jeszcze na tym naszym starym kontynencie istnieje. Czy nie lepiej w takim razie oderwać się od tego tonącego wraku, jakim jest Unia Europejska, i pomyśleć o jakichś poważniejszych sojuszach opartych na prawdziwie wolnym handlu i pomocy militarnej z państwami Europy Środkowej, takimi jak Węgry czy Europy Wschodniej? No bo przecież nieraz się już w historii przekonaliśmy, że nie mamy co liczyć na Zachód.
Takie doświadczenia, takie doświadczenia bywają zawodne, dlatego że zwłaszcza nadzieje bywają zawodne. Warto zdefiniować to, czego Rosja od nas oczekuje i czego się po nas by spodziewała. Rosja, myślę, że od osiemnastego wieku oczekuje od nas jednego, że my się zgodzimy na status bliskiej zagranicy. Różnica jest taka, że czasami nas mocniej przyciska do swojego serca, to wtedy nie możemy oddechu złapać, a czasami słabiej, no to wtedy nam się wydaje nawet, że jesteśmy wolni. Teraz jest ta druga faza, ale to nie znaczy, że Rosjan, Rosja może być naszym sojusznikiem, zwłaszcza albo się zdecydowaliśmy na przynależność do NATO, albo <laughs> na jakieś sojusze z Rosją. Wydaje mi się, że pogodzenie jednego z drugim nie byłoby możliwe nawet w sytuacji, gdyby Putin, czy ten lepszy Putin, został sojusznikiem naszych sojuszników, a taka sytuacja zawsze jest możliwa. Wydaje mi się, że znacznie takie bardziej prawdopodobne jest osiąganie korzyści, czy doprowadzenie do sytuacji, w której Polska mogłaby osiągać korzyści chociażby z tego sojuszu egzotycznego, z tego faktu przynależności do NATO. Tak jak pan doktor Olechowski kiedyś radził, żeby przejść do konkretów, to chciałem przejść do konkretu. Polska, podejmując się roli amerykańskiego dywersanta, siłą rzeczy staje się państwem frontowym. No, nie da się ukryć. W związku z tym dobrze by było wysądowa- wysądować możliwość, czy możemy liczyć na podobne traktowanie ze strony Stanów Zjednoczonych, jak inne państwo frontowe, na przykład Izrael, prawda? Co by się, no pan <laughs> się uśmiecha, ale trzeba takie rzeczy sprawdzać, bo jak się nie, jak nie, nie będziemy sprawdzali, to się nigdy tego nie dowiemy. Kiedy prezydent Obama w, w czerwcu dwa tysiące czternastego roku był w Warszawie, żeby nam powinszować, żeśmy ponownie się podjęli tej roli dywersanta, nie słyszałem, żeby ktokolwiek mu jakieś propozycje w tym zakresie składał, a on sam chyba nie wystąpi z taką inicjatywą, bo nie jest prezydentem Polski, tylko Stanów Zjednoczonych. Jak mu ktoś robi różne przysługi za darmo, no to w to mu graj, prawda? To my się powinniśmy interesować tym, być może, żeby się nie udało uzyskać takich warunków, jak na przykład ma Izrael czy Korea Południowa, ale Gdyby chociaż podobne były, bo to, co pan mówi, pan redaktor, że rozbraja się tam Europa, to jest właściwie dobra wiadomość, bo skoro się Europa...
Panie redaktorze, do puenty.
No już kończę. Skoro się Europa Zachodnia rozbraja, to być może, że byłaby zainteresowana tym, żeby na wschodnim skraju obszaru obrony NATO jednak jakaś przesłona militarna się znalazła. I to jest właśnie dla...
Bardzo proszę.
Znaczy chodzi o wojskówkę pewnie.
Jeśli państwo pozwolą.
No tak.
Bardzo proszę.
Dobry wieczór, Filip Chojnacki, Partia KORWiN. Ja mam pytanie do pani Doleśniak-Harczuk. Otóż w interesie Polski jest niepodległa y, Ukraina, natomiast to nie oznacza, że mamy za wszelką cenę szkalować Rosję, która nie ma do nas pretensji, y, pretensji y, terytorialnych, natomiast y, prawy sektor do nas ma. I czy to nie jest, czy to nie jest tak, że to Ameryka pcha nas w kierunku wojny i czy w przypa- przypadku wybuchu takiej wojny nie będziemy mieli większego problemu z prawym sektorem, który zyskuje bardzo dużą popularność?
Znaczy, jeżeli wybuchnie wojna, to nie wydaje mi się, żeby naszym największym problemem był prawy sektor. To tak już poza, poza pytaniem. Znaczy, rozumiem pana stanowisko, natomiast absolutnie go nie podzielam i nie popieram. Po pierwsze, żeby było jasne, najważniejsze dla nas w tym momencie to jest mocny sojusz ze Stanami Zjednoczonymi i bardzo już się cieszę na szczyt NATO i mam nadzieję, że te błyskotki okażą się jednak jakimiś skarbami i że staniemy się partnerem w końcu dla Stanów Zjednoczonych. Bardzo bym sobie tego życzyła. Co do Rosji, nikt Rosji nie szkaluje. Rozmawiamy o Rosji jako o państwie, które stanowi dla nas realne zagrożenie i nie jest to czysta publicystyka, tylko to wynika z wielu raportów. Odsyłam pana do raportu RAND i symulowania ataku na państwa bałtyckie i prognoz, które nie są ani dla państw bałtyckich, ani dla nas wesołe. Więc nie mówmy o szkalowaniu Rosji i nie stawiajmy, nie wiem, Ukrainy, Rosji w jakiejś opozycji i nie każmy Polakom, ani tym bardziej rządzącym w Polsce wybierać. Jest to, jest to moim zdaniem jakiś absurd.
Bardzo proszę.
Znaczy jednym zdaniem, może ja dodam. Rosja nie ma do nas pretensji terytorialnych, bo Rosja chce całą Polskę. To jest proste.
Znaczy, no, z tym systemem, który teraz rozwinę.